Jak zachowuje się Twoim zdaniem świadomy, odpowiedzialny rodzic?
Mm, świadomy, odpowiedzialny rodzic. Przede wszystkim zdaje sobie sprawę z tego, że w ogóle pełni jakąś rolę. Że nie tylko po prostu ma takiego, wiesz, małego szkodnika w domu, którego trzeba nakarmić, ubrać, posłać do komunii, odwieźć do szkoły i tak dalej, tylko zdaje sobie sprawę z, z tego, jaka, jaka jest jego siła w stosunku do tego, kim ten człowiek będzie w przyszłości. Odpowiedzialny rodzic to przede wszystkim też koncentruje się bardzo mocno na sobie, bo dużo osób się koncentruje na tym, w jaki sposób dzieci wychować i, i coś z dziećmi zrobić, a zapomina o sobie. A tak naprawdę ja uważam, że dzieci się nie wychowuje, tylko z dziećmi się żyje. I jeżeli żyjesz po prostu ze swoim dzieckiem, to dziecko chłonie wszystko. Twoją energię, twój światopogląd, twoje przekonania, to w jaki sposób wyrażasz emocje albo jak ich nie wyrażasz, to też to w jaki sposób wygląda twoje małżeństwo, to jak okazujesz miłość innym ludziom, to jak traktujesz swojego męża, jak twój mąż traktuje ciebie. To wszystko dziecko, dziecko chłonie, czyli to środowisko i to wszystko po prostu, co tworzysz dla, te, dla tego swojego dziecka. Więc taki świadomy, odpowiedzialny rodzic zdaje sobie z tego sprawę i po prostu wykonuje pracę nad tym, aby to właśnie środowisko nie było takie najmniej, jak to się mówi, jak się dzieci pod lampą ciągle trzyma.
Pod kloszem.
Takie pod kloszem i tak dalej. Czyli nie takie naj, najbardziej bezstresowe dla tego dziecka, mhm. tylko żeby było w miarę prawdziwe, na miarę jego możliwości, ale też takie rozwojowe. Mój syn mm, często rozmawia ze mną o pieniądzach. Mm, I na przykład ja zauważyłam, w jaki sposób jako świadomy rodzic rozmawiam z nim y, na temat finansów. I jest taka jedna rzecz, której nie cierpię, jak rodzice robią, po prostu zawsze mi uszy więdną, jak tylko to usłyszę. Kiedy rodzic mówi do dziecka, co nie jest wtedy zgodne z prawdą oczywiście, jak, kiedy nie jest, że na przykład nie kupi mu zabawki albo czegoś tam, bo nie ma pieniędzy. Nie, nie mam pieniędzy i tam nie kupię ci tego czy tamtego. A bardzo często to nie jest prawda w tym momencie. I on nie mówi mu całej prawdy, ten rodzic. Tylko na przykład chce mu odmówić i tak dalej. To yy, ja proponuję, żeby to zamienić, nie mam, nie mamy w tym miesiącu pieniędzy na tą konkretną rzecz. Czyli ja na przykład swojemu dziecku wytłumaczyłam już dawno temu, miał wtedy pięć lat, że mamy różne pieniądze na różne rzeczy. Wtedy pamiętam, że wyciągnęłam pieniądze z eurobiznesu, pokazałam mu, że tyle i tyle mama zarabia.
W związku z czym są rzeczy po prostu, na które trzeba wydawać pieniądze, czy nie wiem, tam samochód, wtedy on chodził do przedszkola, no to na przedszkole, na, na zdrowie, na jedzenie, na mieszkanie, no takie różne rzeczy i pokazałam mu kilka pieniążków, które zostają na przyjemności. Pokazałam mu, to są pieniądze, które możemy wydać na twoje klocki Lego i różne, nie wiem, kino albo cokolwiek, a to są pieniądze, które mama wyda na, na siebie, tak? Czyli na swoje przyjemności. I wtedy, kiedy w ciągu miesiąca kupowaliśmy coś dla niego, to kiedy prosił o coś więcej, to ja mówiłam, Olaf, pieniądze z tamtej kupki już w tym miesiącu się skończyły. Tak? W kolejnym miesiącu będziemy mogli znowu pomyśleć o jakichś tam zakupach. Ym, czyli takie pokazywanie dziecku całego obrazu, a nie takie nie, nie mam pieniędzy.
Nie, bo nie.
Albo, al, no nie, bo nie, to już w ogóle jest, yy, to, to wiesz, yy, nie zakładam w ogóle, że, że można tak do kogoś powiedzieć. Jeszcze, ja wiem, że tak niektórzy mówią, natomiast no, to jest absurdalne. Natomiast, tak jak mówię, cały obraz po prostu, żeby temu dziecku pokazać sytuacji, a nie tylko taką część.
Tak, żebyśmy mogli uwierzyć, że ono, dać mu szansę, żeby ono też spróbowało zrozumieć, prawda?
Żeby ono po prostu rozumiało, żeby ono wiedziało, jak ten świat funkcjonuje. My przecież nie musimy mu pokazywać, my akurat mamy z mężem w Excelu wszystkie różne tam wydatki i tak dalej. A natomiast, żeby wiedziało w ogóle, jaka jest zasada, ponieważ jeżeli my dziecko uczymy o tym, żeby funkcjonowało jakoś jako dorosły człowiek, to mój syn dziesięcioletni wie już teraz, a już od piątego roku życia to wie i to mu się utrwala, że są w miesiącu pieniądze jakieś na przyjemności, są w miesiącu jakieś pieniądze na, nie wiem, edukację, są w miesiącu jakieś pieniądze na lekarza, a są też pieniądze, które się po prostu oszczędza albo inwestuje. I on to na przykład wie, bo ja mu to wszystko rozrysowałam i on na przykład się pyta, mamo, a ym, y, czy wy teraz w coś inwestujecie? I ja mówię, tak, teraz w coś inwestujemy. On mówi, a możesz mi powiedzieć w co? Ja mówię, no oczywiście, że ci mogę powiedzieć. No nie wiem, na przykład jak kupowaliśmy działki jakieś, no mówimy, no w działki inwestujemy. A czemu inwestujecie w działki? Tak? No to ja mówię, no bo słuchaj, no bo no, kupimy taką działkę, taką ziemię, jak wiesz, no świat ma ograniczoną ilość ziemi, jest taka szansa, że ta ziemia będzie za parę lat y, droższa, w związku z czym można te pieniądze po prostu pomnożyć, tak? I on wtedy, aha, aha, i jakby na, na etapie takim, jak on wtedy jest, czyli pięciolatek czy ośmiolatek, taka informacja mu wystarczy. Jak ma dziesięć, czyli tak jak teraz, to się zapyta, a w jaką ziemię? Tak? A czemu tam? I wtedy można z nim o tym rozmawiać, czyli to dziecko uczy się po prostu żyjąc z rodzicem.